Witam po raz kolejny na moim kanale YouTube. Dzisiaj chciałbym omówić kilka produktów z naszej firmy, firmy Travipharma. Firmy, która od czterdziestu ponad lat działa na rynku gołębiarskim. Pierwszymi produktami, które chciałbym przedstawić, są Omega Oil Mix, czyli olej energetyczny, który składa się z dziewięciu olei plus kwasy tłuszczowe omega trzy, sześć, dziewięć. Do tego jest dodatkowo jako źródło, dodatkowe źródło energii tłuszcz z owcy, który zabezpiecza gołębie szczególnie przed lotami na długim dystansie. Produkt ten jest zupełnie naturalny, jest dosyć gęsty. Przed użyciem trzeba zawsze potrząsnąć butelką, żeby wymieszały się wszystkie składniki, które tam się składają, znajdują w tym opakowaniu, w tej butelce. Produkt, który stosuje się przez cały rok, w zależności od pory roku, czy to jest okres pierzenia, czy jest to okres rozpłodu, czy jest to okres lotowy. Ja polecam, zresztą ja sam tak stosuję, jeden do trzy razy w tygodniu. Jeżeli są loty krótkie, średnie, podaję jeden, maksymalnie dwa razy w tygodniu, środa lub czwartek, rano, ewentualnie po południu, to w zależności od tego, jak to zrobię, jak mam czas. Przy lotach maratońskich podaję trzy razy, środa, czwartek, piątek. Zawsze przygotowuję to minimum dwanaście godzin przed lotem i do wysuszenia stosuję Travivit. Wracając jeszcze do oleju, w okresie pierzeniowym podaję ten olej jeden, maksymalnie dwa razy w tygodniu, również z Travivitem, w celu polepszenia jakości upierzenia. Gołębie w okresie pierzenia się muszą wytworzyć nowe pióra, stosując te dwa środki, które bardzo dobrze ze sobą współgrają. Upierzenie jest miękkie, miękkie i jedwabiste. W okresie zimowym podaję maksymalnie raz w tygodniu, czasami raz na dwa tygodnie. Travivit, który jest do oleju, składa się z pierwiastków śladowych, z minerałów, z witamin. Bardzo dobrze wiąże się z olejem. Stosujemy go na karmę, ewentualnie możemy go stosować do wody. Stosuję go we wszystkich moich gołębnikach, i w gołębniku rozpłodowym, i w gołębniku lotowym. Również w okresie pierzenia razem z tym najczęściej na karmę, do wody staram się tego nie dawać. Daję to na, na karmę. Wracając jeszcze do oleju, muszę stwierdzić z własnego doświadczenia, z doświadczenia Gerarda, że szczególnie ten olej pomocny jest na lotach długich, od pięciuset do osiemset. Tak my tutaj lecimy w moim oddziale, Gerard leci troszeczkę dalej, nawet na tysiąc dwieście i stosujemy ten olej maksymalnie trzy razy w tygodniu. Kolejny godny polecenia produkt to jest Travi Carni.
Środek witaminowy z L-karnityną i kreatyną. Stosuję go szczególnie w okresie lotowym. W okresie jesienno-zimowym nie podaję go, w okresie pierzenia też go nie podaję. Natomiast stosuję go na około dwa tygodnie przed rozpoczęciem lotów. Podaję go przez dziesięć dni w celu doprowadzenia gołębi do optymalnej formy, do spalenia tłuszczu u gołębi. Przy lotach krótkich stosuję go dwa razy w tygodniu, przy lotach średnich trzy, a przy długich od czterech do pięciu razy w tygodniu. Można go stosować na karmę, można go stosować do wody. Nie ma to żadnej różnicy. Wszystkie nasze produkty mogą być stosowane zarówno do, na wodę lub na karmę. Bardzo bogaty produkt, bardzo bogaty skład ma. Dozowanie tutaj mamy taki pojemniczek, który się napełnia po przyciśnięciu. To jest na taki pojemnik jest na litr wody lub na pół kilograma karmy. Ja na ogół, tak jak powiedziałem wcześniej, wszystkie produkty staram się stosować na karmę, z tym, że tak jak mówiłem wcześniej, minimum dwanaście godzin przygotowuję, żeby wszystkie ładnie wyschły. Kolejny bardzo dobry produkt to jest Lugol Plus, w skład którego wchodzi jod, jodek potasu, żelazo, minerały i pierwiastki śladowe. Produkt bardzo wydajny. Taka butelka wystarczy na dwieście pięćdziesiąt litrów wody. Można go stosować na karmę, ewentualnie można go stosować do wody. Bardzo dobrze współgra z omawianym wcześniej trawikarnim. Ja podaję to w czasie lotów w czwartek, ewentualnie w piątek rano lub środa po południu i czwartek rano. Dwa razy w tygodniu, nie więcej, w okresie lotowym. Środek ten y, optymalizuje metabolizm gołębi. Y, wytwarzają się, wytwarza się większa ilość czerwonych ciałek krwi, które są potrzebne do lepszego funkcjonowania organizmu podczas lotu. Y, środek do stosowania całorocznego, jest to środek między innymi antygrzybiczny. Y, podaję go cały rok w środę, cały rok poza sezonem lotowym podaję go w środę. Gołębiom młodym po odstawieniu razem z Fortevitą podaję go nawet przez osiem do dziesięciu dni. Yy, można go tak stosować też na karmę, jak powiedziałem, czyli jeden centymetr na pół kilograma karmy lub jeden centymetr na litr wody. Także taka butelka, tak jak wspomniałem wcześniej, wystarcza na dwieście pięćdziesiąt litrów wody. Yy, jeżeli go stosuję w sezonie lotowym, to pojemniki do tego produktu nie mogą być takie duże, pięciolitrowe. Ja stosuję pojemniki emaliowane, bo żelazo zachodzi w reakcji z plastikiem i wtedy jest niepożądany efekt. Najlepsze pojemniki do tego typu produktów na bazie żelaza czy jodu są ceramiczne, szklane lub emaliowane. Ja stosuję akurat emaliowane pojemniki.
Cały rok i tak jak powiedziałem, produkt ten stosuję cały rok. W ogóle mam taką zasadę, że jeżeli w sezonie lotowym podaję coś w środę czy w czwartek, to poza sezonem również, żeby była ta cykliczność, żeby gołębie miały pewien harmonogram postępowania, że nie raz robię w poniedziałek, poza sezonem we wtorek, w sezonie w czwartek. Nie, cały czas trzymam się jednego harmonogramu, że te produkty, które stosuję w sezonie, przykładowo środa, to poza sezonem również środa. Tutaj chciałbym omówić prawdziwy hit naszej firmy poza S A S-em, Turbo Disinfection Oral. Jest to zupełnie naturalny środek na bazie ziół, bardzo mocnych ziół, bardzo mocne stężenie jest tych ziół. Gerard kilka lat, kilka lat pracował nad tym środkiem i wdrożył go do produkcji, testował na swoich gołębiach. Wyniki były oszałamiające, jeżeli chodzi o utrzymanie gołębi w zdrowiu. Zalecenia są takie, że dawka startowa sześć dni, a potem dwa razy, maksymalnie trzy razy w tygodniu. Przede wszystkim trzeba zbadać gołębie. Jeżeli są zdrowe gołębie, po przebadaniu lekarz stwierdzi, że gołębiom nic nie dolega, to gwarancja jest taka, że stosując ten środek, gołębie nie zachorują. Ja od dwóch lat ten środek używam. Daję go w niedzielę po powrocie z lotu po południu, cały poniedziałek i wtorek do południa i przez dwa lata nie używałem antybiotyków po locie. Możecie wierzyć koledzy lub nie, ale taka jest prawda. Przez dwa lata nie używałem żadnych antybiotyków po locie. Ten środek zabija siedem chorób najczęściej występujących u gołębi, plus drogi oddechowe zabezpiecza. Środek rewelacyjny. Dobrze się nam sprzedaje ten środek, jest to, tak jak mówiłem, nowy, dwa lata jest w produkcji, ale już zyskał sobie dosyć dobrą opinię. W okresie zimowym, jesienno-zimowym również go podaję cały czas, dwa razy w tygodniu maksymalnie i na gołębniku rozpłodowym nie podaję leków praktycznie żadnych. Wprowadziłem od dwóch lat ten środek i nie widzę tam żadnych objawów choroby, czy przy wychowie młodych, czy po wychowie młodych. Stosuję go regularnie. Środek ten może u nas w Polsce nie jest tak popularny, chociaż mam wielu zwolenników tego środka. Bardzo popularny i bardzo dobrą opinię ten środek uzyskał w Holandii. Wielu czołowych hodowców używa tego środka. Martin Van Zon, Jan Polder, rodzina Verkerków. Także to są naprawdę dobrzy hodowcy i zaufali temu środkowi i wyrażali się o nim bardzo, bardzo pochlebnie. Środkiem godnym polecenia jest Travi Alicyn Plus. Mała butelka, ale bardzo wydajna, bo dawkowanie jest bardzo ekonomiczne. jeden mililitr na dwa litry wody. Szczególnie polecany jest dla gołębi młodych, bo zabezpiecza je przed chorobami najczęściej występującymi gołębi, salmoneloza, kokcydioza, trichomanoza. To są również zioła, tak jak poprzedni Turbo Disinfection Oral, i też jest na bazie czosnku.
Bardzo dobry produkt, bardzo wydajny. Dużo informacji na temat tego produktu można znaleźć na mojej stronie. Jest tam opisane dokładnie, jakie choroby eliminuje, jak, przed jakimi chorobami zabezpiecza. Gerard ten środek używa bardzo często i bardzo dużo. Także ja również ten środek używam. Teraz w okresie jesienno-zimowym daję go trzy razy w tygodniu. Łączę go z Fortevitą, podaję go poniedziałek, środa, piątek. Te produkty nasze, tak jak mówiłem, można łączyć ze sobą. Odchody u gołębi są bardzo ładne, gołębie tryskają zdrowiem. Także naprawdę środek godny polecenia, bardzo wydajny i cena jest adekwa-, adekwatna do jakości. Kolejnym produktem jest produkt na drogi oddechowe, naturalny produkt na bazie olejków eterycznych, Travi Broncho Pigeons. Jest to środek bardzo wydajny. jeden mililitr czy jeden centymetr stosuje się na pięć litrów wody. Taka butelka wystarczy na tysiąc dwieście litrów wody. Także jest to środek bardzo wydajny, bardzo ekonomiczny i stosunkowo do tej ilości wody i roztworu, jaki możemy sporządzić, nie jest drogi. Jest to, tak jak zaznaczyłem wcześniej, produkt ziołowy na bazie olejków eterycznych. Ma piękny zapach, gołębie bardzo chętnie go piją. Ja go stosuję w okresach jesienno-zimowych, wiosennych. Szczególnie polecam w okresie pierzenia, gdzie u wielu hodowców występują problemy z drogami oddechowymi, gdzie jest załzawione oko, gdzieś ciemne woskówki. To ten produkt jest na bazie ziół, czyli nie jest na bazie antybiotyków. Nie ma obawy takiej, że jak przy antybiotykach, gdzie mogą występować defekty w nowych piórach, tutaj defektów nie będzie, bo jest to produkt naturalny. Stosując go regularnie, nie ma możliwości, żeby gołębie były chore. Wczoraj nawet dzwonił do mnie hodowca, pytając, co ma zrobić, bo gołębie tam łzawią mu oko, gołębie ma nie do końca spierzone, poleciłem mu ten środek, miał go, mówię, zastosuj parę dni. Jest to naprawdę bardzo dobry środek. Można również w okresach dużych upałów czy dużej wilgotności w okresie sezonu lotowego sporządzić roztwór do zamgławiania gołębnika. Wtedy stosujemy dwadzieścia mililitrów na litr, bierzemy zwykły opryskiwacz i w obecności gołębi pryskamy. Nawet dla hodowcy jest to bardzo dobre. Środek inhalacyjny, gołębie inhalując się nabierają odporności, a przy okazji zabija się wszystkie te niepożądane rzeczy, które unoszą się w powietrzu. Ja go stosuję raz, dwa razy teraz w tygodniu. Tak jak mówiłem, żeby nie używać antybiotyków aż do wiosny. W sezonie lotowym czasami go podaję w piątek, w zależności jaka jest pogoda na zewnątrz, przed lotem.
Kolejny produkt z naszej serii to jest Provibac, zawierający fruktooligosacharydy, minerały, pierwiastki śladowe, jak również prebiotyki i probiotyki. Produkt polecany po kuracjach antybiotykowych, po szczepieniach, po odrobaczaniach, szczególnie dla gołębi młodych, przy odsadzeniu, zapobiega utracie masy, masy ciała u gołębi, dla gołębi dorosłych i młodych w okresie lotowym, po powrocie z lotów. Również stosowaliśmy go z Gerardem z bardzo dobrym skutkiem przy lotach długich od pięciuset kilometrów wzwyż. Podawaliśmy go dzień przed koszowaniem i w dniu koszowania, cały dzień aż do momentu zabrania gołębi na lot. Jest to dodatkowe źródło energii dla gołębi, dodatkowe, można powiedzieć, elektrolity, żeby gołębie nie traciły masy ciała w koszu transportowym. Bardzo dobry efekt dawało podawanie tego środku na loty długie. Także Gerard bardzo namawiał hodowców na ostatniej wystawie, którzy pytali o środek na loty długodystansowe, bardzo ten środek im polecał. Zobaczymy, jaka będzie opinia tych hodowców, którzy przyjdą do nas na stoisko, bo oni przychodzą do nas co rok i na pewno podzielą się opinią o tym środku. Przynajmniej u mnie ten środek zdał egzamin przy lotach długich. Młodym gołębiom również go podaję, mieszając z Fortevitą przy upałach. Także jest to naprawdę dobry produkt. Podaje się go jeden, pięć mililitrów na jeden litr wody. Tutaj mam dwa produkty, w sumie z jednej, jak można powiedzieć, rodziny, L W Parasitex. Jest to środek, który jest na piórojady, na molika i na wszystkie insekty, które żerują na gołębiu. Środek, żeby był skuteczny, należy podawać regularnie. Ja zawsze hodowcom mówię, że molika, który występuje u gołębi, czyli te wygryzione pióra na wolu, nie pozbędzie się hodowca stosując środek raz na jakiś czas i nie w odpowiednim terminie. Molik zagnieżdża się pod skórą w momencie, gdy gołębie wyrzucają pióra i nowe pióra wyrastają. Wchodzi wtedy w stosinę i on tam siedzi. I potem ktoś mówi, dałem produkt, nie zadziałał. Ale ja pytam, kiedy dałeś? No w marcu, to jest za późno. Ten produkt, żeby był skuteczny, trzeba podać w sierpniu, gdy gołębie zaczynają się pierzyć. Następny raz, gdy gołębie się skończyły pierzyć, czyli gdzieś <clears throat> przełom grudnia i stycznia. I ja stosuję go około trzy do czterech tygodni przed pierwszym lotem konkursowym. Jedna kropla na kark gołębia. Taka butelka mała wystarczy dla około dwustu gołębi, jeżeli się umiejętnie podaje. No ale ja tak mówię, jak pytają hodowcy, to mówię, no sto pięćdziesiąt na pewno, dwieście przy dobrym, umiejętnym podawaniu, bo produkt ten ma Taki gumowy aplikator, także można tą kroplę dobrze dozować. Można dobrze dozować, ale czasami jest tak, że w okresie lotów gołębie mimo wszystko przyniosą coś z kosza, szczególnie już pod koniec lotu, gdy gołębie są troszkę osłabione, gdy ta odporność gołębi jest mniejsza, to wtedy polecam Travi Antisect. Jest to środek nieinwazyjny. Pryskamy gołębia pod skrzydłami, pod jednym skrzydłem i pod drugim skrzydłem. Można to robić nawet co tydzień i mamy pewność, że gołębie w koszu nic nie złapią, nic nie przyniosą. Można ten środek też stosować w gołębniku rozpłodowym w celach, szczególnie w lipcu, gdy pod miskami lęgowymi są takie maleńkie pasożyty, to, to skutecznie ten środek zabija. Tak jak mówię, w okresie lotowym bez obaw na utratę formy gołębia można go stosować. Rodzina Werkerków stosuje ten produkt co tydzień w poniedziałek czy we wtorek przed lotem. Kolejny produkt, Travi Electrolyte. Jest to środek na bazie minerałów i pierwiastków śladowych, który stosujemy przy osłabieniu gołębi, przy biegunkach, po kuracjach antybiotykowych, po szczepieniach, po odrobaczeniach, przy dużym wysiłku, przy dużych temperaturach, gdzie występują w okresie lotowym, w celu zabezpieczenia gołębi przed dużą utratą masy ciała. Środek bardzo dobry, bardzo ekonomiczny, pięć gram na litr wody. Także stosujemy go w okresie lotowym, przepraszam, pięć gram na dwa litry wody nawet jest jeszcze lepiej niż myślałem. Stosujemy go, gdy są wysokie temperatury. Do samego końca gołębi, do samego koszowania ten środek powinien być w wodzie. Także jest też dobry efekt. Stosując ten środek, gołębie są zabezpieczone na czas transportu, żeby nie spadła masa ciała u gołębi. Środek ten wyrównuje również gospodarkę wodną w organizmie, szybko to bilansuje. Gołębie przychodząc z lotu są wyczerpane, ale jeżeli mają ten produkt w wodzie, bardzo szybko odzyskują formę, od razu nabierają w krótkim czasie masy ciała, także skraca okres rekonwalescencji po locie i okres wyczerpania do minimum. Kolejnym produktem są krople do oczu Eye Conditioner. Krople, które bardzo polecam dla hodowców. Ja te krople stosuję w soboty w dniu koszowania. Każdego gołębia zapuszczam tymi kroplami. Jedna kropla do jednego oka. Od razu wiem, czy gołąb jest w formie, czy gołąb jest zdrowy, czy gołąb ma drożne drogi oddechowe, bo zapuszczając mu kroplę na oko, od razu widzimy, jeżeli kropla wchłania się bardzo szybko wewnątrz, otwieramy dziób i patrzymy, tam te krople są barwione i widzimy kolor brązowy na podniebieniu gołębi, wiemy, że jest wszystko ok. Jeżeli kropla nie wchłania się do oka dobrze, jeżeli kropla spływa po oku, to gołębie mają problem z drogami oddechowymi.
Krople są, tak jak powiedziałem, przed lotem. Również można je stosować w okresie leczenia gołębi przy załzawionym oku, przy spuchniętej głowie, przy spuchniętym oku, przy mokrym oku. Przez parę dni trzeba tymi kroplami zapuszczać oczy gołębi i wtedy gołąb wyzdrowieje. Są to krople bez antybiotyków, są to krople na bazie ziół. Również stosuję te krople w celu zabezpieczenia oczu gołębi na czas transportu w koszu transportowym, gdzie gołębie się biją, dochodzi do bójek między gołębiami. Przed uszkodzeniem oka, przed uszkodzeniem powieki doskonale te krople zabezpieczają i dezynfekują oko gołębia. Wszystkie nasze środki posiadają certyfikat G M P. Jest to certyfikat, który w Holandii jest bardzo ceniony. Ten certyfikat jest bardzo trudno dostać, uzyskać. Jest to specjalna komisja, która przyznaje wszystkie produkty, które są użyte do produkcji danego środka, muszą spełniać bardzo wysokie kryteria jakości. To wiąże się z tym, że przedstawiciele tej komisji przyjeżdżają raz w miesiącu, pobierają próbki produktów losowo, badają i wszelkie odstępstwa od norm, od jakości skutkują zabraniem tego certyfikatu. Także Gerard sobie bardzo ceni ten certyfikat, dlatego dba o bardzo wysoką jakość swoich produktów, jak również o bardzo wysoką jakość składników użytych do produkcji produktów.